Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do udziału w naszych zajęciach z muzykoterapii. Dziś opowiem troszkę o Vivaldim, przedstawię muzykę, posłuchamy i zapraszam do udziału. Vivaldi tworzył w epoce baroku muzykę instrumentalną, wokalną. To jest muzyka dla wszystkich. Pewnie słyszeliście o wirtuozie, który komponował na scenach europejskich. Występował na dworze króla Filipa, dyrygował swoimi wspaniałymi dziełami i oczywiście je komponował. Cztery pory roku powstały po przyjeździe Vivaldiego z Wenecji. Był bardzo sławnym kompozytorem, dziś jego dzieła są wykonywane na całym świecie. I zaprezentuję fragment Vivaldiego Wiosny. Tutaj mamy właśnie wiosnę, teraz posłuchamy muzyki Vivaldiego z płyty. Zapraszam do wysłuchania fragmentu wiosny. Ze względu na wspaniałą porę roku, którą dziś mamy, posłuchajmy i wczujmy się w ten klimat Vivaldiego i jego wiosny.
A teraz zapraszam na chwilę relaksu wspaniałą muzyką o śpiewie ptaków, którą będziecie mogli Państwo sobie wyobrazić. Połóżmy się wygodnie i wyobraźmy sobie, że leżymy w lesie. Mamy wspaniałą muzykę Vivaldiego, wiosnę, która właśnie nas teraz rozgrzewa i jest nam bardzo przyjemnie. Więc połóżmy się wygodnie, rozluźnijmy ciało, zrelaksujmy się. Poczujmy, jak nasza głowa jest bardzo ciężka, nasze ciało i oddychajmy swobodnie. Spróbujmy wyciszyć myśli. Zamykamy oczy, oddychamy głęboko. Wdech nosem, wydech ustami. I tak zapraszam do 10 powtórzeń. Poczujmy nasze ciało, jak jest bardzo zrelaksowane. Nasz brzuch, który się wycisza od stresów. Naszą głowę, która przestaje myśleć o wszystkim. Widzimy wspaniałe drzewa w lesie, śpiew ptaków. Słyszymy podmuchy wiatru i promienie słońca na naszym ciele. Wyobraźmy sobie, że mamy prawą rękę bardzo ciężką. Zrelaksujmy się, połóżmy ją. Teraz lewą rękę. Przenieśmy naszą uwagę. Zrelaksujmy tą lewą rękę. Teraz spróbujmy rozluźnić prawą nogę. Jest ciężka. Teraz lewą. Też jest ciężka i teraz umysł przenosimy do naszej twarzy. Zrelaksujmy twarz. Zamknijmy, tak jak mówiłam, oczy. Rozluźnijmy oczy, te gałki, rozluźnijmy szczękę, twarz, czoło i poczujmy, jak ta głowa jest ciężka. Język, czy wszystko niech będzie luźne, bez żadnych napięć i spróbujmy się wyciszyć, słuchając tego wspaniałego utworu Vivaldiego.
Zapraszamy do kolejnego odcinka i dziękujemy za udział w naszym programie.